Kapsaicyna.
Chili.
Szczypta Scoville. To jest spotkanie z ostrością.
Witajcie ludziska, to jest kolejne spotkanie z ostrością.
Tak jest.
Jestem Mike Van T.
A jestem Sanepid. No to kolejne spotkanie z ostrością. Jesteśmy szybciutko, Czerwone Sombrero. Tutaj będzie powinny się pojawić stary rynek, zdjęcia i adres powinien się gdzieś tu pojawić w tym momencie.
Tak, Stary Rynek, Poznań.
I co? Co my tutaj zamówiliśmy sobie? Tak.
Jest to ogólnie meksykańska restauracja, nie?
A no tak, tutaj meksykańska restauracja, pewnie jak widzieliście menu i dania, to wam to dało coś tutaj do myślenia.
No.
No generalnie restauracja meksykańska, no żebyś tu nie rozpowiadać.
No.
Generalnie nie przyszliśmy tutaj, żeby spodziewamy się jakiejś ostrej masakry, że tak powiem, tylko chcieliśmy sobie
No nie. No dlatego jest to spotkanie z ostrością, a nie wyzwanie.
tak, i chcieliśmy sobie tutaj spróbować zobaczyć, co mają generalnie ostrego w menu. Mają ostrą, my się zdecydowaliśmy tutaj na ostrą quesadillę, prawda?
Tak. Tak, tak, ale ogólnie jest napisane, że każde danie można przyostrzyć, zrobić ostre na prośbę klienta.
A, podkręcić. I tutaj taka sytuacja też odnośnie mojej choroby, ponieważ miałem brać bardziej lightowe rzeczy tutaj. Też nie wiedzieliśmy, na czym będzie oparta ta ostrość.
No.
Tutaj się dowiedzieliśmy, że sosik, który oni wzmacniają, sosik, tak, i
Że wzmacniają albo papryką, albo sosem, nie? Papryka to jalapeno, a sos to chipotle.
no tak bym wiedział, to bym chyba też się skusił na taką opcję, jaką miał Mike, ale to już było w trakcie zamówienia robione i wyszło jak wyszło. Ja będę miał wersję normalną, oznaczoną chyba poziomem jednej papryczki, prawda?
Tak. Tak, tak.
A ty będziesz miał na to wychodzi maksymalną możliwą moc, prawda?
No, czyli quesadilla chili de carne oboje, tylko że ja podkręconą, Sany standardową.
Dokładnie. No wiadomo, tutaj ze względu na swoje dolegliwości ostatnio, o których chyba wszyscy wiecie, mam taką nadzieję, to muszę się traktować lightowo, tak też się potraktowałem lightowo, ale się okazało, że ze spokojem mógłbym chyba brać to co Mike, bo jalapeno i chipotle nie powinny zrobić na moim żołądku, nawet chorym, wrażenia.
No. No.
Dobrze, na razie się ściemniamy, że tak powiem, i widzicie nas już za chwilę, jak będziemy degustować już tutaj to danie. Do zobaczenia za moment. Okej, no to już jesteśmy tutaj, mamy wszystko, że tak powiem, teraz powinny być widać zdjęcia tutaj, jak to wygląda.
Tak. No, <laughs> jest super.
Wizualnie wiadomo, wygląda to identycznie, nasze obie porcje.
Naprawdę fajnie wygląda. Mamy tutaj frytki, te tutaj trójkąty chili con carne.
Pokażesz jalapeno, jakie masz u siebie?
Tak, ja mam wersję doprawioną z jalapeno.
Tak.
Na zdjęciach tam otwarłem, ale możecie tu jeszcze zobaczyć. O, może widzicie. I tutaj jeszcze dodatkowo sosik z chipotle świeżo, nie?
Tak, ja się potem może skuszę też na te sosik. Jak już mówiliśmy wcześniej, jalapeno i chipotle to są takie papryki, że nie powinny zrobić na mnie żadnego wrażenia.
Tak. No nie, <laughs> na pewno nie.
Dlatego też sobie chyba się skuszę tutaj, bo to jest chipotle, Majku, tak?
Tak, na chipotle, tak.
Czyli Mike ma tutaj taką modyfikację względem mnie, że w środku tu ma jalapeno i tu ma jeszcze sosik oparty na chipotle. Czyli nie powinno to zrobić na nas żadnego wrażenia.
No. To jest ogólnie najmocniejsza opcja, jak już mówiliśmy, nie?
Tak. I zobaczymy, ale zobaczymy właśnie, są to spotkania z ostrością, więc nie zobaczymy, jak to będzie masakrować, tylko jaką przyjemność sprawi nam ta delikatna ostrość.
No. Tak, dokładnie. No. Jasne.
Czy delikatna ostrość, głupio to brzmi, ale ostrość taka, nie żeby się skatować, tylko po prostu, żeby się nią delektować.
No delikatnie. No. Subtelna. Subtelna. No.
Bo o to chodzi, prawda?
Tak.
Dobra, dobra, lecimy, Majku?
Lecimy.
Dobra, to ja jem tego pierwszego.
Smacznego.
Również dziękuję, smacznego. O Jezu, rozpada mi się.
No.
Standardowe takie chili con carne bym powiedział.
O smaku? No.
Ale czuję taką paprykową gorycz lekką się wyłoniła.
Tak? Mm. Ja czuję ten kwaski jalapeno. Jakbyś chciał sobie spróbować, możesz sobie zabrać, ja podmienię od ciebie.
Dobra. Przypomina mi się, wiesz co? Przypominają mi się smaki, jakie czułem mniej więcej, jak byliśmy, odwiedzaliśmy Papadiego.
Papadiego.
Chociaż tam próbowaliśmy co? Nie burrito, tylko burrito właśnie, a.
Burrito. Chodzi o ten farsz, tak?
No.
Spróbuję sobie samego sosu. Nabierzesz sobie czyściocha? Czyściocha na widelcu.
Już? Mówię Majku, że może ewentualnie potem dołączę do ciebie, ale już tak szybko?
O, no troszkę jest. No troszkę czuć. Na pewno mocniejszy niż ten dziki. No czuć go.
No. No daję tej.
No.
I tak nie jest aż tak źle. Uuu, daję. Ty po chipotle nie spodziewałem się takiej mocy.
No, daję.
Jest fajnie.
A.
To jest konkret, powiem ci.
No jasno.
Pozwolisz, że ja sobie tutaj wezmę.
Jasne, bierz. Śmiało, częstuj się. Swojski klimat Starego Rynku, nie? Za nami. Może w tle widzicie ludzie przechadzający się.
No dokładnie.
Jesteśmy w południe. Chwilę przed tym, jak dostaliśmy potrawę, zagrał Hejnał.
Były koziołki.
Tak, tak. No, a my akurat nie widzieliśmy.
Nagrodzone oklaskami.
Tak.
Powiem ci, że już z nosa mi leci.
No to chipotle ma moc.
Tak podeszliśmy z rezerwą, słysząc, że jalapeno i chipotle.
No.
Ale to chipotle robi robotę.
Około 10 tysięcy może być.
No, na luzie. Nawet myślałem o kilkunastu, wiesz?
Z chipotle nie wyciągniesz kilku lasu, bo chipotle ma około 8 tysięcy, nie?
No wiem, no ale no, takie mam wrażenie na języku.
No.
Czuję, jakby to było podkręcone nawet to chipotle. Jeszcze nigdy nie jadłem czegoś opartego na chipotle, co byłoby tak mocno jak ten sos. Dobra, ja sobie tu spróbuję
Mm.
zamoczyć w tym sosiku. A, w ogóle mieliśmy się wymienić jednym tym kawałkiem.
No, to nie ma sensu chyba. Już zrobiłem.
A czujesz smak jalapeno?
Kwaskowość jalapeno czuć, tradycyjną. Mhm.
Dobra. To tylko o tyle spytam. Czy pewnie masz to takie same wrażenie? A czułeś to co ja, że jakaś goryczka papryk się jakby wyłania w smaku?
Nie, zupełnie nie.
Dobrze, wtedy tak sobie...
Znaczy w sumie może chcesz, to może wymienić jeden kawałek, ale nie wiem.
Nie, bo jestem bardzo ciekaw, wiesz?
No.
Smakowych głównie wrażeń.
No, tylko ja nie wiem, jeszcze rozpada, jest tak mokry, że nie wiem.
Ja ci dam, wezmę sobie tego, a ty masz mojego tego. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Tak sobie się podmienimy. Ja jestem bardzo ciekaw wrażeń smakowych.
Tak, ja
To zacznę w sumie od tej wersji jalapeno.
Ja z frytki z tym jem najlepiej.
Bo po tym chipotle chyba tutaj mogę dostać, moje kubeczki smakowe mogą dostać.
O kurczę. A ja tam delikatnie, a Sany tam niby bebechy ma rozwalone, a tam na dzika. <laughs> To ja zamówiłem niby ostrzejszą wersję, a to co Sany zrobił, to na to ja nie zauważyłem tego.
W sumie racja, korzystam z twoich zasobów, jakby wyszło, wyjdzie na to, że ja jem ostrzy od ciebie.
No bez kitu.
Już mam powypalane od jedzenia, ale nie czuję tej czuję ten kwasek rzeczywiście jalapeno, jakby twoje było smakowo lepsze, mam wrażenie, wiesz?
No może tak, może podkręcona. Tuning jalapeno robi swoje.
Czuję ten, ale kwasek jalapeno nie jest taki inwazyjny, że aż tak bardzo nie atakuje, że czasami kwas od jalapeno potrafi być tak mocny, że aż mi twarz wykręca, a tutaj on jest tak delikatny, fajny, ten kwasek jalapeno, podoba mi się.
Mhm.
Chyba że to jest już kwestia tego, że zjadłem już wcześniej tyle tego chipotle.
Mm.
Tak to odbieram.
Ale co, jest to dobre, tak ogólnie?
Mhm. Nie no, dobre jest.
Jaka cena, bo nie powiedzieliśmy ceny? 25,90? 24,90?
No, to zobaczymy. 25,90 za taką jedną quesadillę chili de carne.
Mhm. Suróweczka trochę łagodzi.
Generalnie zarąbiste drugie śniadanie.
Drugie śniadanie? A to nie obiad?
Nie.
Aha.
Takie rzeczy to śniadanie.
No ładnie. Dla mnie już obiad.
Za wcześnie. Chociaż w pracy poprzedniej jadałem obiad do 10, więc... <laughs>
Chodziło mi, czy to byłoby w stanie zastąpić obiad. Czy jest tak sycący?
No zastanawiam się. To dopiero powiem, ale czuję, że... Nie, muszę to ocenić. Na ten moment czuję, że jeszcze bym dużo zjadł, ale może być tak, że dokończę i będzie zupełnie inaczej, bo ciężko na ten moment to ocenić, wiesz?
Mhm, czyli ogólnie na przykład dania z tajmimi bardziej sycą, tak?
No zdecydowanie. No, okej. Zjadłem cały kawałek z chipotle. Wow. No, znaczy... Może już się moje usta przyzwyczaiły, ale jak na początku go brałem, to była taka reakcja trochę uuu, wow, a teraz już jest tak całkiem całkiem.
No. Pierwsze z noża jak wziąłem, to też. Naprawdę, moc jest większa niż tu się spodziewałem.
Aha.
Przychodząc do tego lokalu, nie spodziewałem się, wiadomo, za niczego zabójczego, ale myślałem, że nie dostanę aż tak czegoś mocnego.
No ja jestem zadowolony, bo...
A to chipotle naprawdę robi robotę, nie?
Dobrze, no to ja już zjadłem tutaj, jak widzicie.
<laughs> Właśnie, ja nie zauważyłem dopiero teraz.
I mogę powiedzieć, że wow, teraz przed chwilą zjadłem połowę tego kawałeczka z tego z sosem chipotle, mojego ostatniego, con carne i...
No. No. Tam kawałek dalej jest Whisky the Jar, dokładnie dwa lokale stąd, nie?
Tak.
I tam nie dostanie się takiej mocy.
Dokładnie. Powiem wam, że tak ostrość na początku mnie tak tutaj zaskoczyła, potem w trakcie już się przygotowałem, a teraz jak przestałem jeść, to bardzo mnie wypala język.
Mnie też strasznie język wypala.
Wręcz do odrętwienia. No to widzicie tutaj, Mike jeszcze konsumuje, w tym czasie powiem, no miałem mieć wersję, że tak powiem, mniej ostrą, ale tutaj wspomogłem się od Majka tutaj tym sosikiem i wyszło na to,
Tak na dobrą sprawę zjadłeś więcej, jest to niż ja.
że zjedliśmy równy jakby produkt, ale Mike tutaj twierdzi, że nawet zjadłem ostrzej niż...
No. Ja to chipotle więcej, na pewno zjadłeś więcej niż ja.
Bo nie lubię marnowania jedzenia, więc dlatego tutaj czułem, że chcę zjeść go tak.
No. No.
Staram się tak równomiernie.
No i dobrze.
Prawidłowo.
Dobra, Majku, jakieś słowa podsumowania już, czy...
No w sumie tak już można kończyć, bo to tylko frytki mi zostały.
Dobrze, słuchajcie, no to już powiedziałem przed chwileczką mniej więcej, mam nadzieję w miarę składnie, jaka jest sytuacja.
Że na pewno polecenie jest, polecenie na pewno 100%, bo...
No dokładnie, że polecamy, oczywiście, że tak. Nie spodziewaliśmy się, słyszałem chipotle jalapeno, to tak... Znaczy jalapeno to tak wiadomo, jalapeno jak jalapeno, ale to chipotle naprawdę nie spodziewałem się, że na chipotle można coś tak mocnego zrobić.
Dokładnie, tak jak powiedzieliśmy, to moc około 10 tysięcy przynajmniej mógł być.
Ale już się stabilizuje i jest fajnie, naprawdę. I ja nawet na kilkanaście tysięcy SHU bym wycenił ten sosik. Ty mówisz, Mike, że 10 tysięcy, nie więcej.
Tak, no. Aż tak śmiały nie jestem, wiedząc ile tak papryka jalapeno ma mocny, bo chipotle, jak wiecie albo nie, to jest wędzone jalapeno.
O patrz, to ja nawet nie wiedziałem chyba.
To jest ta sama papryka, tylko to jest wędzone jalapeno.
Okej, no dobra.
No.
Okej, to co? No to generalnie poleciliśmy. Jest bardzo,
Tak, naprawdę. Jest bardzo dobrze i naprawdę można... Na początkujących będzie to naprawdę... Nie.
No nie wiem właśnie, czy można, jak już rozmawialiśmy wcześniej, nie wiem, czy to będzie wycięte, czy nie, ale rozmawialiśmy w każdym razie wcześniej, się pytaliśmy, czy...
Skoro nas średnio zaawansowanych to trafiło, język jest skasowany, no to średnio to ludzie, którzy nie mają styczności z ostrością, których na przykład znasz, których klepie cayenne, no to to zniszczy.
No dokładnie. Tak, no na przykład, tak. W każdym razie, moja myśl na podsumowanie jest taka, że jeśli ktoś chce zaczynać swoją przygodę z ostrością i chce zacząć od czegoś już takiego konkretniejszego, że woli chce się rzucić jakby na wyższą wodę, to zapraszamy tutaj podejść i poprosić ten sosik chipotle, bo to chipotle, jeśli nie chce tutaj, wiadomo, wydawać...
Tak. No bo wiadomo, to jalapeno, które miałem w tej quesadilli, to raczej tylko dało trochę tej smak tej kwaskowości, ona tam mocy za dużo nie dała, ale te chipotle robi robotę, no.
A wydawać też pieniędzy, nikt nie chce ryzykować sosu na przykład po prostu w tej mocy, wiadomo, żeby potem się na przykład nie nadziać po prostu, że zapłacił za wysyłkę, jeszcze będzie miał buteleczkę całą sosu, który prawdopodobnie mu nie podejdzie. Jeśli chodzi na przykład o moc, no to tutaj macie, dostajecie taki tutaj razem z daniem i to jest dobry test. Ja myślę, że tutaj każdy, kto chciałby, jakiś początkujący, chciałby przejść, spróbować dalej coś nieco mocniejszego, to myślę, że to jest dobre, to pod tym kątem jest najbardziej godne polecenia, no i poza tym też dostajemy całkiem fajne jedzonko, naprawdę.
Chipotle pire, nie? No jasne, fajnie to przygotowane, fryteczki, tutaj suróweczka.
Polecamy tutaj się wszystkim takim początkującym, jeszcze raz zaznaczam, którzy chcieliby spróbować coś mocniejszego, polecamy pojawienie się tutaj, poproszenie o ten sosik chipotle, bo te 10 tysięcy, jak Mike wycenia, jest dobre, żeby się sprawdzić.
No, jasne. No i średnio zaawansowani, którzy lubią po prostu lekką, fajną nutę pikantności poczuć w potrawie, to też.
No dokładnie, i to też smakowo jest, bardzo daje fajne wrażenia. O to głównie nam chodzi, żeby to oceniać pod kątem smaku właśnie, zwłaszcza w tej serii spotkań z ostrością. Dobrze, nagadaliśmy się chyba na sam koniec dosyć dużo, zwłaszcza ja oczywiście, jak to zawsze, haha, zawsze ja gadam.
No zawsze ty gadam, no.
To tyle, no dobrze, to kończymy. Ja jestem Sanepid.
Jestem Mike Van T oczywiście.
No to było spotkanie z ostrością z Czerwonego Sombrero w Poznaniu, dokładnie na Starym Rynku. See ya!
Trzymajcie się.